Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie ani lepszego, ani droższego. Proszę wejść.
Cześć.
Cześć, co cię tu sprowadza? Dawno już u mnie nie byłeś.
Nie mogę odrobić zadania z matmy. Mogłabyś mi pomóc?
Jasne, usiądź. Już to zadanie zrobiłam. Wcale nie jest takie trudne.
A może jutro pani nie będzie pytać? Chodźmy pogramy w piłkę.
Lepiej się nauczyć, bo możemy dostać pałę.
Jest piękna pogoda, czasu na naukę szkoda. Chodźcie na podwórko, pogracie sobie w piłeczkę i zaklniecie przy tym troszeczkę.
No przestań się uczyć, jest piękna pogoda, przejdźmy się, pouczymy się wieczorem.
Nie słuchajcie chłopów złego, nic z tego nie wyjdzie dobrego. Jak się teraz pouczycie, to się później pobawicie.
Tam człowiek prawie widzi na jawie.
Przestań wkuwać, chodźmy na dwór.
No dobra, ale obiecaj, że wieczorem się pouczymy.
Obiecuję, no chodź wreszcie. Cześć, co tutaj robicie?
Jak to co? Uczymy się.
Uczycie się w parku?
Tak, uczymy się palić papierosy. Chcecie spróbować?
Zwariowałeś? To szkodzi, to świństwo.
Przecież tyle ludzi pali. To musi być chyba dobre.
No właśnie, mój wujek pali i mówi, że mu to pomaga na nerwy.
Na nerwy? A ty słyszałaś, jak on kaszle? Na pewno ma żółte palce i zęby.
Spróbuj, po jednym nic się nie stanie.
Nie, dziękuję ci. Palenie powoduje raka skóry i choroby serca. Chcesz zobaczyć? No to popatrz, popatrz.
Rzeczywiście, no ale przecież mój wujek... No i przecież gdyby to była prawda, to ludzie by papierosów nie kupywali. A kupują.
No właśnie, kupują i myślą, że są fajni z papierosem. Twarz szara od dymu, żółte zęby, palce, niski wzrost. Nie pal, to urośniesz, zmądrzejesz i wtedy będziesz dorosły.
Coś ci tacy tchórze, mami synki. Od jednego jeszcze nikt nie umarł.
Daj spokój, chyba możemy jednego spróbować.
Nie słyszy was?
Oj, strasznie suszy. Siadajcie, napijmy się.
Siemanko, jak leci? Widzę, że nie próżnujecie. Ja za to mam coś odlotowego. Kolega mówił, że są ziemskie. Ja jeszcze niestety nie próbowałam. Chcecie?
Co tam masz?
Yy, spróbuj, a nie pożałujesz.
Nie, nie chcę.
A ja spróbuję.
Nie, nie róbcie tego. Unikajcie złego. Duchy, duchy przybywajcie i przestrogi udzielajcie.
Paliłam papierosy, ziemię żegnałam z krzykiem i płaczem w niebogłosy. Życia miałam niewiele, serce szybko posłuszeństwa odmówiło, mimo że tylu dobrych lekarzy o życie me walczyło. I tak w kwiecie wieku umarłam przedwcześnie. Przychodzę tutaj na skazanie boskie i prośbę aniołów zmartwionych młodzieżą. Rzućcie precz palenie i nie palcie wcale.
Nie pijcie piwa. Wiem, co to alkohol i gorzkie łzy. To świństwo zniszczyło mi całe moje dzieciństwo. Zostały łzy, gorzkie łzy. Nie pijcie piwa, nie pijcie wina, nie pijcie wódki. Chcę was ostrzec, moi mili, byście mojego błędu nie popełnili.
Byłam narkomanką, jak najgłupszy dzieciak dałam namówić się na prochy. Wpadłam w wielki nałóg, problemy, kłopoty. Zniszczyłam rodzinę całą, męża, dzieci małe. Teraz za to żałuję i ostrzec was chciałam. Rzućcie papierosy, piwo wylejcie, narkotyki wysypcie i rozsądek miejcie.